Galeria pod Wieżą na Zamku Piastowskim w Jaworze prezentuje twórczość artystów Kotliny Jeleniogórskiej. W najbliższą sobotę o godzinie 17 będzie można podziwiać prace zgromadzone na tej wystawie oraz porozmawiać z ich autorami.
Serdecznie zapraszam na wystawę malarską grupy artystycznej PiART pod tytułem Z palety PiARTu Pejzaż Karkonoszy. Wystawa znajduje się w galerii pod wieżą na Zamku Piastowskim w Jaworze i prezentuje twórczość artystów Kotliny Jeleniogórskiej. To ponad 50 obrazów ukazujących piękno i magię naszych Karkonoszy okiem 30 artystów z Jeleniej Góry, Szklarskiej Poręby, Karpacza, Piechowic, Sobieszowa i okolic. Grupa mimo dziesięcioletniej historii po raz pierwszy pokazuje się w książęcym mieście Podcieni. Artyści z PiART to nie tylko wystawy, to przede wszystkim grupa przyjaciół, których łączy wspólny temat – Karkonosze i Góry Izerskie. Są tutaj spoiwem, które ich scalą, mimo tego, że pochodzą z różnych kultur i krain. W ich malarstwie przewija się temat regionu otoczonego górami. Kochają to miejsce i jak widać na wystawie nieustannie ich zachwyca. Zapraszam w tą sobotę na godzinę 17 na wernisaż wystawy oraz spotkanie z twórcami.